Cześć, witajcie, z tej strony Jeremy. Dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Clash Royale, ale niestety, jak widzieliście, tamten odcinek mi się urwał, ale to był jeden z moich najlepszych, najlepszych ataków. I ja mogę wam je teraz pokazać, jak grałem. <clears throat> Zmiażdżyłem go normalnie, nie wiem ile, jednym pushem. Dobra, podrzucę na... No normalnie. Patrzcie, jak go zmiażdżyłem. Jest jeszcze Prince'a rzuciłem, pamiętam z tego teraz. Goblin Barrela, Giant Skeletona, któremu udało się jeszcze przejść, żeby mógł tankować i brać wszystkie obrażenia na siebie. Kolejna witchka. Prince doszedł. I jeszcze na koniec Goblin Barrel poszedł. I patrzcie, jak został ładnie zmiażdżony. Więc tak. Będę musiał później odinstalować jeszcze inne odcinki. No bo już chyba więcej odcinków z Forge Games możecie się już nie spodziewać, bo wam pokazałem to, co chciałem. Ale na razie ten odcinek trwa minutę, wybaczcie, czy następny będzie trwał więcej. Trzymajcie się, zostawcie łapkę w górę, cześć.